Witajcie, ja nazywam się Tom Rolauer, a wy oglądacie Visit Nowa Huta. Dzisiaj pokażę wam i odsłonię przed wami tajemnicę kopca Wandy. Kopiec Wandy jest jednym z pięciu krakowskich kopców, choć tak naprawdę było ich ponad 250 i tak do końca nie wiemy, jaką rolę pełniły. Ten powstał na przełomie VII i VIII wieku i ma 14 metrów wysokości. Kopiec Wandy znajduje się w najbliższym sąsiedztwie Huty Sendzimira. Za moimi plecami rozpościera się kombinat. Ale może na początek garść faktów. W 1222 roku po raz pierwszy odnotowano informację o wsi Mogiła, która jest nierozerwalnie związana z kopcem. W drugiej połowie XV wieku Jan Długosz połączył kopiec w Mogile z grobem Wandy. Na 1584 rok datowane są pierwsze pisemne notatki i doniesienia na temat wyglądu kopca. W 1860 roku Austriacy otoczyli kopiec ziemnym szańcem. W 1888 roku rozpoczęła się budowa ceglanego fortu, która zakończyła się w 1890. W 1890 roku Kornel Kozerski na własny koszt dokonał rewitalizacji kopca. Na jego szczycie zaś umieścił marmurową rzeźbę orła autorstwa samego Jana Matejki. Tyle faktów. Porozmawiajmy teraz o legendach. Otóż wedle nich Wanda była córką Kraka. Krak pozostawił swoje królestwo po swojej śmierci w kompletnym chaosie.
Natychmiast możni obwołali ją jako królową, ale były to inne czasy i wielu ludzi uznawało, że kobieta nie może władać królestwem. Dlatego pewien alemański książę, Alemania to dzisiejsze Niemcy, postanowił napaść na królestwo Kraka. I kiedy miało już dojść do otwartej bitwy, jakaś przedziwna światłość uderzyła w wojska wroga, a sam alemański książę popełnił samobójstwo. Z kolei inna wersja tej legendy mówi o tym, iż alemański książę bezprzytomnie zakochał się w Wandzie. Ona jednak odrzuciła jego amory, a on ze złości najechał jej królestwo. Wtedy wrzuciła się do rzeki, którą znamy dzisiaj jako Wisłę, i utopiła. Na cześć jej imienia nazwano tą rzekę Wandal. I od niej też wzięli się Wandalowie. Z kopca rozpościera się także imponująca panorama. Po prawej stronie widzimy Wawel zasłonięty przez budynek Błękitka, przede mną elektrociepłownię w Łęgu, a potem Prokocim, Bieżanów, a na samym końcu maszt na Chorągwicy. Z kolei z drugiej strony rozpościera się panorama kombinatu. W 2019 roku zespół naukowców z AGH wraz z dwoma niezależnymi firmami dokonał dokładnych badań kopca za pomocą georadaru. I tu wybuchła sensacja, bo okazało się, że wewnątrz kopca są liczne anomalie. Wiadomość obiegła media, a naukowcy obiecali, że w ciągu kilku miesięcy opublikują szczegółowe badania. Niestety mamy rok 2021, a naukowcy nabrali wody w usta. Także żadne badania nie ukazały się, ani nie zobaczyły światła dziennego. A my zastanawiamy się przez cały czas, co kryje się wewnątrz kopca Wandy. Jeśli Wam się podobało, to zasubskrybujcie nasz kanał i dajcie łapkę w górę. A ja już teraz zapraszam Was na następny odcinek.